Cześć, jestem Filip i jest to odcinek Sokolim Okiem z podsumowania dwóch kolejek, bo po prostu mi się nie chciało nagrywać meczu z Wigrami. No dopiero teraz też no, nagrywam, um, bo jednak derby z w Elblągu, no to było coś pięknego. No tak jak widzicie, nie ma podanych składów. No jest tylko podany wynik, no. Ale myślę, że tak w sumie będzie lepiej. Już ze Stalą Rzeszów po meczu będzie normalnie. Plus jeszcze będzie wrzucone podsumowanie transferów pewnie w czwartek, bo po prostu ja miałem zaplanowane to, żeby to wrzucić jeszcze przed meczem z Wigrami, ale no niestety, no tak to wygląda. Po prostu nie miałem weny, żeby wrzucać tego odcinka. Tak więc pewnie w czwartek właśnie będzie podsumowanie transferów. No a przejdźmy do pierwszego meczu z Wigrami Suwałki. I w porównaniu do kadry z poprzedniej rundy, no to tak, od pierwszej minuty z nowych zawodników wystąpili Wojtyra, Turek, yy, plus jeszcze Gąkolewski, który zastępuje Marcina Staniszewskiego na tę rundę, bo tak jak wiadomo, Staniszewski odszedł do Niemiec. No na pewno szkoda, w szczególności, że Gąkolewski nie zaprezentował się zbytnio dobrze w tym pierwszym meczu, patrząc na go na jeden do dwóch. Plus jeszcze w meczu z Olimpią, przy tym gol na jeden zero, ale tak ogólnie to um, solidnie się zaprezentował, w szczególności w meczu z Olimpią, mimo tego, że straciliśmy tego gola po takim jego fatalnym błędzie, po tym jak wyszedł, no to mimo wszystko to zagrał dobrze, kilka takich interwencji zaliczył, że nas wyratował w meczu w Elblągu. No w meczu z Wigrami to było widać tak jakby taką niepewność mimo wszystko Dominika, bo to był jego pierwszy oficjalny mecz w naszych barwach.
No i na pewno to też był jednak właśnie no, taki stres, można powiedzieć, bo on dawno w ogóle nie, nie grał meczu. Mm. Więc tak, jeżeli chodzi o podstawowy skład nasz na ten mecz, to właśnie Kąkolewski był, był w bramce, Dowgiało na prawej obronie, w szczególności przez to, że odszedł Janek Flak. Środek obrony Dzięcioł Klimek, na lewej obronie Turek, Śpiewda Rogala, wyższy ustawieni Skórecki, Kurowski właśnie y, jako tacy bardziej ofensywni pomocnicy, y, Rugowski, Słupski na skrzydłach, a Wojtylowski na napadzie w meczu z Wigrami. Zaczęliśmy dobrze ten mecz, bo jednak gol w czterdziestej sekundzie to jest najszybszy gol, jaki widziałem osobiście w meczu na żywo. W sensie nie chodzi mi o taki mecz, że ogólnie z takich, co oglądałem, tylko że na żywo po prostu, co oglądałem, że byłem po prostu na meczu jakimś. I to było po prostu coś pięknego. No a potem niestety było już gorzej. No najpierw gol Mateusza Lewandowskiego po wyśmienitym podaniu Mariusza Rybickiego. No niestety w szczególności zawiniła obrona, bo jednak to, co o, chcieli zrobić Janek Klimek i Ernest Dzięcioł, czyli takie łapanie na spalonego, no to jednak im się nie udało. W szczególności, że Janek Klimek tam był tak e, bardziej z przodu, w sensie, że dalej od, od, od bramki naszej, no to jednak no, niestety. Potem gol na dwa jeden, no to niestety błąd Kąkolewskiego po części, bo tam był strzał Rybickiego. Ale niestety Kąkolewski tak zbił piłkę, że dobiegł do niej Lewandowski i asystował przy golu Mikołaj, Mikołaja Łabojki, który dobił, no, po prostu dołożył nogę i strzelił po prostu do pustej bramki, gdzie tam próbowali wybić yy, Janek Klimek plus jeszcze chyba Karol Turek. Yy, Potem niestety było zejście spowodowane urazem Ernesta Słupskiego i musiał wyjść Jakub Mysiorski, o którym odcinek jest właśnie na kanale. I to było właśnie jeszcze w pierwszej połowie. Potem w drugiej połowie to tak właśnie próbowaliśmy atakować. Tam były okazje między innymi Patryka Skóreckiego z dystansu, tam też Łukasz Święty próbował uderzyć z dystansu, tam też Dawid Wojtyra miał taki strzał, że mógł to wykończyć, ale niestety no kiks. No i niestety nie zakończyło się to golem. No, w siedemdziesiątej dziewiątej minucie no, dobił nas Dawid Krzyżański po no, perfekcyjnej akcji Wigier, bo jednak to, co zrobili trzej rezerwowi w tym meczu, czyli Gojko, Michalski oraz Krzyżański, to było coś pięknego. W szczególności Gojko jak tam poszedł i odegrał do Michalskiego, który po prostu wzdłuż bramki odegrał do młodego pomocnika wypożyczonego z Wisły Płock. No i po prostu dopełnił formalności. No i niestety zakończyło się to naszą przegraną trzy do jednego. No, z takich minusów, co miałbym powiedzieć, to według mnie mm, Sebastian Lugowski, patrząc na pierwszą połowę, bo on był kompletnie niewidoczny w tej pierwszej, tej pierwszej połowie. W drugiej było już lepiej, bo jednak to przesunięcie na lewą stronę to według mnie było takie kluczowe, jeżeli chodzi o Sebastiana. Bo jednak właśnie to przejście jego na lewe skrzydło po no właśnie zejściu Ernesta Słupskiego to jakby zmotywowało go bardziej, bo jednak on też był właśnie bardziej aktywny niż w właśnie pierwszej połowie, gdzie tam nie pamiętam w zasadzie żadnego jego takiego dobrego zagrania. A tam w drugiej połowie no to jednak tam miał właśnie dośrodkowanie między innymi na Wojtyrę, też tam było kilka właśnie akcji jego lewą stroną. No i właśnie na pewno pozytywnie, tak, jeżeli chodzi o Sebastiana, na pewno też pozytywnie zagrał Patryk Skórecki, który był bardzo aktywny właśnie w ofensywie. Też pozytywne wejście Łukasza Świętego, tak szczerze mówiąc, w drugiej połowie. Mm. Co tam jeszcze z takich rzeczy? Mm. Na pewno cieszy fakt, że dostał szansę Mateusz Sobotka, czyli zawodnik pochodzący z Nidzicy. No, bo jednak warto stawiać na tych chłopaków, no, takich swoich po prostu w, z regionu. W szczególności, że Mateusz latem trenował w Bayernie, no to jednak. Też na pewno Jakub Mysiorski w drugiej połowie to było lepsze jego właśnie spotkanie niż w pierwszej, gdzie grał na skrzydle, bo jednak na napadzie to Kuba prezentował się według mnie lepiej mimo wszystko niż właśnie jako taki skrzydłowy. No ni niestety w meczu z Olimpią no, na skrzydle też nie prezentował się zbytnio dobrze. No i właśnie on tam zszedł. Potem w drugiej połowie w meczu właśnie w Elblągu. I co do meczu z Wigrami, to nie mam nic więcej do powiedzenia, natomiast do meczu z Olimpią już tak. Tak. No, tak jak wiadomo, no derby Warmii i Mazur, ale mimo wszystko Elbląg nie jest z oczywiście ani Warmii, ani Mazur, mm, tylko z tego, jak to się nazywa? Mm. Mm.
Mm. Dobra, teraz tego nie poszukam. Mm. Ale na pewno bardzo fajnie, że jednak udało nam się urwać punkt przeciwko no, drużynie, która jednak walczy. Mimo wszystko awans, bo jednak Olimpia w porównaniu do poprzedniego sezonu to jest drużyną zdecydowanie lepszą, bo jednak patrząc na to wszystko, to jak przecież było przed sezonem to wszystko, to nikt by raczej nie powiedział, że Olimpia będzie aż tak wysoko, bo jednak patrząc na to wszystko, w szczególności pod względem goli, to Olimpia nie prezentuje się jakoś aż tak dobrze. No w defensywie na pewno dobrze to wygląda, jednak w ofensywie no to już niezbyt, bo ich najlepszym strzelcem jest Jan Sienkiewicz, który jest pomocnikiem mimo sześć goli, a ich napastnicy no to odpowiednio Stanisław Kicki cztery gole, Kurbiel trzy. Plus są dodatkowo jeszcze na przykład Bawolik czy Winsztal, który jednak mimo wszystko gra niżej, a Bawolik w ogóle nie ma gola, a Winsztal ma chyba jednego. Tak. Dokładnie. Mm. Mm. No to kurde, no. Znowu zmieni pozycję pokrywce. Ja pierdzielę. O Boże, Boże. Mm. Mm.
I tak w porównaniu do meczu z Wigrami to zmieniliśmy jednak ustawienie, bo zagraliśmy takim cztery dwa trzy jeden i co ciekawe, Skórecki i Kurowski zagrali niżej, a w podstawie jedenastce zamiast Rogali i Słupskiego pojawili się Święty i Mysiorski, gdzie Święty grał wyżej właśnie, na dziesiątce, co ciekawe. I to nieraz wyglądało po prostu tak, że jakby taka fałszywa dziewiątka Łukasz Święty, co na pewno jest takim pozytywem. No i też na pewno stworzył takie kilka okazji tam. Na przykład yy, miał jeden taki strzał z dystansu taki groźny. Też miał jeden w pierwszej połowie. Taki strzał, ale no, taki mniej groźny. Tam właśnie Patryk Skórecki trochę, trochę pogroził Olimpii. Tam na pewno Dawid Wojdyra zdecydowanie lepszy mecz niż z Wigrami, gdzie już na początku meczu mógł strzelić gola. Tam w zasadzie ślubowo witane, ale bramkarz drużyny z Elbląga ostatecznie wybronił ten strzał napastnika wypożyczonego ze Skry Częstochowa. Po podaniu, co, co ciekawe, Sebastiana Drugowskiego, który właśnie zagrał na lewym skrzydle w tym meczu. Mm. Mm, tam też właśnie Patryk Skórecki stwarzał szansę. Właśnie też Kamil Kurowski miał taką jedną szansę z, z, z dystansu, z pola karnego zaraz. Tam też Szymon Dowgiało po dośrodkowaniu Kamila Kurowskiego z rzutu wolnego. Tam miał okazję, żeby strzelić gola główką. Właśnie w drugiej połowie. Ale przejdźmy dokładnie do tych goli, które były. Bo jednak yy, Kraw... gol Krawczuna, no to po prostu była komedia, no. No to wyjście Konkolewskiego dramat po prostu. Mm. Ale potem naprawił swoje, swój błąd, gdzie zaliczył bardzo dobre interwencje nieraz w tym meczu. Mm.
A gol Patryka Skóreckiego to po prostu arcydzieło. Takiego gola to po prostu dawno nie widziałem. To trochę mi przypomina gola Dawida Wolnego, ale tam Dawid akurat chyba strzelał z dalszej, z bliższej odległości mimo wszystko. Z poprzedniego sezonu przeciwko G K S-owi Katowice, gdzie to też był gol właśnie na jeden jeden. Mm. Mm. Ogólnie też jakbym miał powiedzieć, to um, według mnie tak Ernest Słupski, fajne wejście, napędzał te ataki lewą stroną. Plus jeszcze jedna taka sytuacja, bo chciałbym o niej powiedzieć, bo niestety nie obyło się bez kontrowersji w tym meczu. Dokładnie chodzi o to, że powinien być rzut karny, bo jednak yy, chciałbym pokazać wam to dokładnie. Yy, tylko chwila. Mm. Mm, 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 mm. Chwila, chwila, chwila. Ja tutaj muszę przejść na YouTube'a. Jest YouTube. I no tylko tutaj ściszę. I mm. Na przechwytywanie ekranu. Chwila, chyba że bym dodał jeszcze. No, przechwytywanie okna.
Na żywo. O, idealnie. Eee, tylko tutaj tak rozszerzę. Hmm. O, w sumie idealnie. I chwila, bo to była sytuacja z drugiej połowy. Ja muszę to zobaczyć dokładnie, w którym minucie to było. Nie, to później, później, później. I tutaj chyba. Ta, to było tutaj. No to przecież powinien być rzut karny za pana Rogowskim. No. Tutaj Rogowski lewą nogą sobie tak tę piłkę, no nie wiem, jak to dokładnie określić, no. Jakby ją tak sobie trochę wypuszcza, a Witan po prostu no rękoma powala go na ziemię. No to powinien być rzut karny, no szanujmy się. No jeszcze raz pokażę wam tę sytuację, bo po prostu Turkowski dalej wchodzi w pole karne i to powinien być rzut karny, no. E, po prostu nie mam słów na tych sędziów. Ale no co? No. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Narka.